Dzień dobry wszystkim, mówi Oskar. To jest skrócona, krótka wersja. Pełny film, cały film jest na Rumble. To jest jedynie kilka minut ze względów na cenzurę, jaka jest na y, YouTubie. Obejrzysz cały film jedynie na Rumble, link jest na dole. No to jest krótka wersja, trwa tam pięć minut. Pełny film dwadzieścia jeden minut jest na Rumble. Zapraszam.
Witam wszystkich, dzień dobry Państwu. Tutaj z Pensylwanii był zamach na prezydenta Donalda Trumpa. To był shot in right ear. Strzał w prawe ucho, proszę Państwa, to był szok. To jest szok dla amerykańskiego establishmentu. No, to niemożliwe. O, shit, nie ma mnie. Proszę Państwa, dzień dobry.
Mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. W dniu dzisiejszym o godzinie około pierwszej, czy tam nieważne jaki to był czas, Donald Trump został ustrzelony w prawe ucho, dziurę ma w uchu, na szczęście żyje chłopak. Nie dziwię się, że takie coś jest jako jasnowidz, powiem dlaczego. Ano dlatego, że Donald Trump wcześniej, bardzo wcześniej i wcześniej, a więc miesiąc temu, rok temu, pół roku temu yy, i o dwa lata temu nawet, od bardzo długiego czasu odgrażał się albo mówił, co zrobi w przyszłości. A więc zrobi za pół roku, za rok, jeśli będzie prezydentem. No właśnie, a co zrobi takiego? Na przykład y, kilka tygodni wcześniej, czy kilka dni przed zamachem na Donalda Trumpa in Pennsylvania, Thomas Matthew shot in President Thomas Matthew z Pensylwanii, z jakiejś dziury, yy, z miasteczka yy, amerykańskiego. No ta dziura amerykańska jest ładniejsza niż te wrocławskie, czy tam dolnośląskie miasteczka. Oczywiście. Yy, Tomasz oddał kilka strzałów do prezydenta Stanów Zjednoczonych. Yy, Obsługa prezydenta albo Secret Service, albo F B I widziało wszystko, udało, że, że nie ma problemu. Dopiero po oddaniu strzału zastrzeliło zamachowca. To jest tak tytułem, że jestem zorientowany w temacie, ale odgrażanie się prezydenta, byłego oczywiście Donalda Trumpa, były prezydent, który pretenduje do tronu, a więc chce zostać na drugą kadencję prezydentem Stanów Zjednoczonych.
No właśnie, co to spowodowało? Oczywiście, że nie był to pionek, który, według mnie, to nie był pionek, który strzelał samotnie. Nic takiego w przyrodzie nie istnieje. Chodzi o to, że była to ustawiona już wcześniej gra sił lewicowo-lewackich, w tym też, znaczy on w tym, może powiem inaczej. Są siły w Ameryce i w Europie bardzo lewackie, które naciskają na przykład na właściciela Twittera i rozmawiają z, z Elonem Muskiem, aby obcinał, blokował niechętne do Unii Europejskiej opinie. I podobnie dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Unia Europejska i cały zarząd Unii Europejskiej niemiecki naciskali na Elona Muska, aby manipulował treściami Xa, Twittera. I Twitter miał być tak spreparowany, tak jak to robi Facebook, że wszyscy skręcają w lewo i Fit pięćdziesiąt pięć, ro, i żarcie robaków, ta, ta, ta psychopatyczna pseudoekologia i, i żarcie robaków, glist jest smaczne i pożywne i wszyscy tego chcą. To jest manipulacja, kłamstwo bezczelne. I chcieli to samo zrobić z Elonem Muskiem, żeby w Xie też manipulował. Donald Trump już wie, o co chodzi. Służby specjalne, czy tam jego kumple powiedzieli mu, w czym on uczestniczy, albo wie więcej niż mówi. A mówi, też powiedział parę rzeczy, takich na przykład jak, że zrobi czystki z tymi wszystkimi dziadami, z Zuckerbergiem na przykład, który manipuluje treściami, przez to wcześniej przegrał wybory. Bo jeśli się przypatrzyć, a ja miałem dostęp do tego, do w C N N-ie sobie patrzyłem, dostęp i iloma głosami Donald Trump przegrał. Nie przegrał tam jednym procentem, ale czteroma procentami, to jest kilka milionów głosów. Także pomyłek mogło nie być, albo pewnie nie było i nie miały one wpływu na jego wybory. Ale Facebook manipulował treściami tak, że wszyscy woleli z Alzheimerem dziadka. I teraz będę mówił rzeczy, które nie powiem na YouTubie. Obejrzyj sobie na Rumble. No, będzie link na dole, naciskasz i przejdziesz na Rumble, ponieważ są takie treści, które są niemożliwe do powiedzenia, ponieważ YouTube kasuje filmy wcześniej czy później. Także uwaga. I tu się zaraz zacznie film. Bzyk i wszystkich zapraszam na Rumble.